Księga Rodzaju, rozdział dwudziesty szósty. Gdy w kraju nastał głód, drugi z kolei po tym, który był za czasów Abrahama, Izak powędrował do Abimeleka, króla filistyńskiego, do Geraru. Ukazał mu się bowiem Pan i rzekł: Nie idź do Egiptu, lecz zatrzymaj się w tym kraju, który ci wskażę. Zamieszkaj w tym kraju, a ja będę z tobą. Będę ci błogosławił, bo tobie i twemu potomstwu oddaję wszystkie te ziemie i dotrzymam przysięgi, którą dałem twojemu ojcu, Abrahamowi, że rozmnożę potomstwo twe jak gwiazdy na niebie oraz dam twojemu potomstwu wszystkie te ziemie. Wszystkie ludy ziemi będą sobie życzyć szczęścia takiego, jakie jest udziałem twego potomstwa. Dlatego, że Abraham był mi posłuszny, przestrzegał tego, co mu poleciłem, moich nakazów, praw i pouczeń. Tak więc Izak zamieszkał w Gerarze, a kiedy okoliczni mieszkańcy pytali go o jego żonę, odpowiedział: jest ona moją siostrą. Bał się bowiem mówić: to moja żona, gdyż myślał sobie, jeszcze gotowi mnie zabić z powodu Rebeki. Była ona bowiem bardzo piękna. Gdy tak mieszkał tam już dłuższy czas, pewnego razu Abimelek, król filistyński, wyglądając przez okno, dostrzegł Izaka uśmiechającego się czule do Rebeki jako do żony. Wezwał więc Abimelek Izaka i rzekł: przecież to jest twoja żona. Dlaczego mówiłeś, jest ona moją siostrą? Odpowiedział mu Izak: mówiłem tak, aby przez nią nie postradać życia. A na to Abimelek: czemu z nami tak postąpiłeś? Niewiele brakowało, aby któryś z mych poddanych żył z twoją żoną, a wtedy obciążyłbyś nas winą. Abimelek wydał więc wszystkim swym poddanym takie rozporządzenie: ktokolwiek się tknie tego człowieka lub jego żony, z pewnością poniesie śmierć. Przebywając w tym kraju Izak, przebywając w tym kraju zasiał Izak ziarno i doczekał się w owym roku stukrotnego plonu, gdyż Pan mu błogo, pobłogosławił. I tak stawał się on coraz bardziej zasobny, aż dorobił się wielkiego majątku. Miał liczne stada drobnego i większego bydła oraz wiele służby. To też Filistyni z zazdrością zasypali ziemią wszystkie studnie, które niegdyś wykopali słudzy jego ojca Abrahama.
Sam zaś Abimelek rzekł do Izaka: odejdź od nas, bo jesteś zamożniejszy niż my. Izak oddalił się więc stamtąd i rozbiwszy namioty w dolinie Geraru, tam osiadł. I zaczął oczyszczać studnię, które niegdyś wykopano za życia Abrahama, jego ojca, a które Filistyni po śmierci Abrahama zasypali, i przywrócił im takie nazwy, jak niegdyś ponadawał jego ojciec. A gdy słudzy Izaka, kopiąc w owej dolinie studnię, natrafili na bijące źródło, pasterz z Geraru, pasterze z Geraru wszczęli sprzeczkę z pasterzami Izaka i mówili: to dla nas ta woda. Studnię tę nazwał on Esek, bo stworzyli, swarzyli się z nim o nią. Potem wykopali inną studnię i znowu powstał o nią spór, to też dał jej nazwę Sinta. Izak przeniósł się więc na inne miejsce, wykopał jeszcze inną studnię, o tę studnię już nie było sporów. Izak dał jej nazwę Rehobot, mówiąc: teraz dał nam Pan swobodną przestrzeń, abyśmy się rozmnażali w tym kraju. Potem wyruszył Izak do Berszeby i zaraz pierwszej nocy ukazał mu się Pan i rzekł: ja jestem Bogiem twego ojca Abrahama. Nie lękaj się, bo ja będę z tobą i będę ci błogosławił, rozmnażając twoje potomstwo, przez wzgląd na sługę mego Abrahama. Izak zbudował więc tam ołtarz i wzywał imienia Pana. Rozbił też tam swój namiot, a słudzy Izaka wykopali tam studnię. Potem przybyli z Geraru Abimelek i Achuzat, jeden z przyjaciół Abimeleka oraz dowódca wojska Pikol. Izak rzekł do nich: czemu przebywacie, przybywacie do mnie? Przecież znienawidziliście mnie i kazaliście mi się od was oddalić. Oni zaś odpowiedzieli: widząc, że Pan jest z tobą, postanowiliśmy, aby istniała między nami, czyli między tobą a nami umowa. Chcemy z tobą zawrzeć przymierze, że nie uczynisz nam nic złego, jak i my nie skrzy- nie skrzywdziliśmy ciebie, wyświadczając ci tylko dobro i pozwoliliśmy ci spokojnie odejść. Niechaj ci więc teraz Pan błogosławi. Izak wyprawił im ucztę, oni zaś jedli i pili. Nazajutrz rano złożyli sobie nawzajem przysięgę, po czym Izak ich pożegnał i rozstali się w zgodzie. A gdy tego dnia słudzy Izaka przynieśli mu wiadomość o studni, którą wykopali, mówiąc: znaleźliśmy wodę, nazwał on tę studnię Shibea, dlatego to miasto nosi po dziś dzień nazwę Berszeba.
Gdy Ezaw miał czterdzieści lat, wziął za żonę Jehudit, córkę Hityty Beriego oraz Bosmat, córkę Hityty Elona. Były one powodem zgryzoty Izaka i Rebeki. Koniec rozdziału dwudziestego szóstego Księgi Rodzaju.